Wartości własne macierzy. Zadanie drugie. Znajdź wektor własny macierzy kwadratowej A równa się 6, 4, 8, 2. Aby otrzymać wektory własne, musimy rozwiązać równanie a lambda razy x równa się 0. Wstawiając odpowiednio kolejne wartości własne do macierzy a lambda, gdzie x jest niewiadomym wektorem. Rozwiązaniem będzie zbiór pewnych wektorów x, gdzie każdy z nich jest wektorem własnym macierzy. Wartości własne macierzy obliczyliśmy w poprzednim zadaniu. Były to odpowiednio minus 2 i 10. Rozwiążemy teraz nasze równanie, wstawiając kolejno nasze pierwiastki. Podpunkt pierwszy dla lambda 1 równy minus 2. Podstawiamy a lambda 1 to się równa 6 minus minus 2 8 4 2 minus minus 2 to się równa 8 4 8 4. Rozwiązujemy teraz nasze równanie a lambda razy x równe 0. To jest nasza a lambda 1, to jest x, a to jest 0. Stąd mamy 8x plus 4y równe 0 i 8x plus 4y równe też 0. Możemy zauważyć, że jest to układ nieoznaczony, tak więc powyższa macierz ma nieskończenie wiele wektorów własnych określonych zależnością x równa się 2y. Tak więc przykładowym wektorem własnym będzie na przykład dla x równego 1 wektor 1 i minus 2. Ogólnie rodzinę wektorów możemy wyrazić wzorem x minus 2x.
Teraz podpunkt drugi. Dla lambda 2 równego 10. Postępujemy analogicznie, tak jak w pierwszym podpunkcie, czyli a lambda 2 to się równa 6 minus 10, 8, 4, 2 minus 10. I to się równa minus 4, 4, 8, minus 8. Rozwiązujemy teraz równanie. Minus 4, 4, 8, minus 8 razy x, y to się równa 0, 0. Czyli mamy dwa równania. Minus 4x plus 4y równa się 0 i 8 x minus 8y równa się też 0. Tutaj mamy znowu układ nieoznaczony, jednak tym razem mamy zależność x równa się y. Tak więc zbiorem wektorów własnych będą wektory wyrażone wzorem x, x.